Konwersacja pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Technika akryl i marker na płótnie. Mój obraz przedstawia białe buty marki Converse, które przebite są za niedbale pozwiązywane sznurówki gwoździem do żarzących się w tle płomieni. Same płomienie przypominają w pewnym stopniu też korzenie drzew, co tworzy razem pewnego rodzaju metaforę. Kolory dominujące to pomarańcz, brąz, biel i żółć. Forma, w jakiej przedstawiłam buty, jest prosta, komiksowa. Najważniejsza jednak jest w tym obrazie dla mnie warstwa symboliczna. Obraz ten mocno nawiązuje do czasów mojego dzieciństwa. Dla osób z A D H D bardzo charakterystyczne jest gubienie swoich rzeczy, zapominanie o nich, pozostawianie ich w różnych, niespodziewanych miejscach. W mojej podstawówce obowiązywała zasada, aby zmieniać obuwie na takie do chodzenia tylko po szkole. Oczywiście zdarzało mi się wiele razy zapomnieć o zmianie butów. Na przykład dopiero w trakcie połowy drogi do domu po zakończeniu lekcji orientowałam się, co mam na nogach. Chciałam poruszyć za pomocą obrazu ten temat, gdyż odnoszę wrażenie, że jest on jednym z bardziej bolesnych dla mnie. Wielokrotnie w ciągu dnia marnuję wiele czasu na to, aby odnaleźć coś, co nagle mi się zgubiło. Buty przedstawione przeze mnie w tej sytuacji to te, w których przechodziłam niemal całe liceum. Niezdiagnozowane A D H D utrudniało mi takie funkcjonowanie, a liceum było okresem, który zmusił mnie do maskowania wielu swoich wynikających z tego zachowań. Jednak przełom pomiędzy liceum a studiami przyniósł mi diagnozę, a razem z nią ulgę i ten obraz, który dość przewrotnie ma przypomnieć mi o moim zapominaniu i o przełomie w moim zdrowieniu. Rekonwalescencja pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Technika akryl na płótnie. Na obrazie przedstawiłam blister tabletek na pudrowo-różowym, mocno wybijającym się tle. Sam blister, jeśli chodzi o malarską stronę, potraktowałam mocno abstrakcyjnie. Część z wypustek po tabletkach przypomina guziki, inne wyglądają jak cukierki. Sama kolorystyka też jest dosyć specyficzna. Przeplatające się zgniłe zielenie, fiolety i odcienie niebieskiego. Blister rzuca cień, który mocno kontrastuje z tłem. Chciałam, aby ten obraz mówił o drodze leczenia, ale też o używkach, w które bardzo wiele osób neuroróżnorodnych wpada. Wiele czynników u takich osób wpływa na skłonność do popadania w uzależnienia. Dlatego ważne jest, aby dbać o swoje zdrowie psychiczne, pamiętać o nim i nie wstydzić się szukać pomocy. Na straganie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, technika akryl i olej na płótnie. Na trzecim obrazie możemy dostrzec wiele różnych poprzeplatanych ze sobą zielonych warzyw. Brokuły, szparagi, sałata, bób. Rozbita kompozycja warzyw zlewa się z tłem, tworząc jedną, też nieco abstrakcyjną całość. W prawym dolnym rogu część obrazu zajmuje ciemnogranatowa plama. W kolorystyce dominują różne odcienie zieleni, zauważyć można też elementy odcieni żółci, bieli, niebieskiego czy fioletowego.
Obiekty na obrazie opisałabym jako płynne, jeden element zdaje się niekiedy przechodzić w drugi. To wszystko to symboliczna próba przedstawienia kolejnej z cech charakterystycznej dla osoby z A D H D. Wszelkiego rodzaju fiksacje, czy to właśnie na kolory, na określonego rodzaju jedzenie, może być to aktualnie pochłaniające Cię hobby, uniwersum filmowe czy książka.